Siemano, jestem Fireblast dwa dziewięć trzy i dzisiaj pokażę wam, jak zdobyć szybki level w Pokemon Global Revolution. To są właśnie moje Pokemony na razie. Zrobiłem już ewolucję dzięki Rare Candy. Pokażę wam, gdzie je zdobywać. To jest mój pierwszy odcinek, więc po-, napiszcie coś dobrego, jak mi poszło i tak dalej. Każdy pewnie wie, że w Pokemonach ten, kto gra, tutaj się znajduje Rare Candy. Nie wiem, czy w każdych Pokemonach, nie wiem, czy w każdych Pokemonach zdobywa się co chwilę. Tak jak w Pokemon Global, Global Revolution. Wchodzimy do domu, wychodzimy, no i co chwilę, no i co chwilę naciskamy po Rare Candy. Sorry za lagi. No i na ten. Co chwilę Rare Candy. Zdobywamy level. Back. Rare Candy mam sześć ich. Ci, co chcą, to mogą więcej. No dodajemy na przykład Raticate. dwadzieścia jeden poszedł. Chciałem tylko to wam pokazać na mój pierwszy odcinek. Może będzie ich więcej, jeśli dobrze mi pójdzie. Jeśli dobrze mi napiszecie. Jak chcecie, na początku dostajecie, tak jak w innych niektórych Pokemonach, Squirtla, Bulbazarda albo Charmandera. Charmander wywo-, wyewoluuje przy szesnastce, tak jak Squirt. Jeszcze nie wiem, czy Squirt ewoluuje też, znaczy Wurtly, czy ewoluuje też przy trzydzieści sześć, bo Charmander ewoluuje przy trzydzieści sześć, Bulbasaur ewoluuje przy szesnastce, a potem szesnastki ewoluuje przy trzydzieści cztery. To chciałem właśnie na ten mój pierwszy odcinek pokazać wam. Piszcie, jak mi poszło. No to do zobaczenia może w innym odcinku. Cześć!